Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, który wzbudza całkiem spore emocji, skrajnych emocji i temat, o którym właściwie każdy coś słyszał, ale nikt do końca nie wie, o co chodzi, czyli o orfi, o kontrakcie orfi. Powiemy sobie, czym w ogóle jest orfi, skąd się wzięło i do czego jest obecnie wykorzystywane. Na początku oczywiście uprzedzam Was, że ja nie jestem prawnikiem, nie jestem specjalistą od prawa egipskiego, ale żeby przygotować ten odcinek, skonsultowałam wszystkie potrzebne informacje z moim znajomym Egipcjaninem, który właśnie jest prawnikiem i zajmuje się tematem ślubów i rozwodów, także był całkiem dobrym źródłem informacji. Dobrze, zacznijmy od tego, czym w ogóle jest orfi. Orfi nazywane jest często ślubem orfi i to jest po prostu kontrakt zawierany między dwiema osobami, kobietą i mężczyzną, którzy między sobą ustalają, że zawierają taką umowę ślubną. Z tego co wiem, orfi istnieje tylko w Egipcie, przynajmniej nie słyszałam, żeby coś podobnego istniało w jakimkolwiek innym kraju. Dlaczego w ogóle istnieje orfi i skąd ono się wzięło? Orfi tak naprawdę istnieje od bardzo dawna. W czasach, kiedy nie istniały jeszcze rejestry ślubów, istniało orfi i można było sobie taki kontrakt podpisać. Później powstały rejestry ślubów i normalne, oficjalne kontrakty i orfi okazało się już zbędne. Ale wciąż w Egipcie pozostało, nikt tego nie zdelegalizował, więc wciąż istnieje i funkcjonuje to w Egipcie jako tak zwane małżeństwo zwyczajowe. Czy orfi to jest w ogóle ślub? To jest bardzo często popełniany błąd przez osoby, które podpisują orfi. I też często orfi podpisywane jest przez pary mieszane, Egipcjanin i cudzoziemka, i kobiety, które przyjeżdżają do Egiptu, myślą, że podpisują prawdziwy kontrakt ślubny, a w rzeczywistości podpisują tylko orfi, które nie ma żadnego znaczenia. Wiemy, że w Egipcie jest duży problem wizowców i często ci mężczyźni powiedzą kobiecie wszystko, co chce usłyszeć i zdarza się, że mówią właśnie kobiecie, że to jest prawdziwy kontrakt ślubny, a w rzeczywistości to jest tylko orfi. Ono więc orfi nie jest oficjalnym, zarejestrowanym ślubem, jest tak zwanym małżeństwem zwyczajowym, który może, ale też nie musi być zgodny z zasadami islamu. Aby ślub był zgodny z zasadami islamu, muszą zostać spełnione następujące warunki. Po pierwsze, obydwie strony, i kobieta, i mężczyzna, muszą być w wieku odpowiednim do zawarcia małżeństwa, a w Egipcie ten wiek to jest 18 lat. Obydwie strony muszą też brać ślub z własnej woli, nie mogą być do tego zmuszeni. Taki ślub musi być podany do publicznej wiadomości, nie można ślubu wziąć w sekrecie. Musi być też obecnych dwóch świadków i opiekun kobiety, tak zwany wali.
I kobieta musi otrzymać mahr, czyli dar ślubny od swojego przyszłego męża. Jeśli te warunki zostaną spełnione, to ślub będzie zgodny z zasadami islamu. Jeśli nie, to też z punktu widzenia religii taki ślub nie będzie ważny. Tak więc orfi może, ale nie musi być zgodne z zasadami islamu. Jeśli ktoś dopełni tych wszystkich warunków i ten ślub będzie nawet zgodny z zasadami religii, to wciąż nie jest to oficjalnie zarejestrowany ślub, mający jakąkolwiek moc prawną. Tutaj muszę Wam od razu wspomnieć, że oczywiście jest bardzo dużo szkół w islamie i bardzo dużo różnych opinii, często skrajnych. I wielu uczonych twierdzi, że orfi nie jest wcale zgodne z zasadami religii, dlatego że nie daje kobiecie wszystkich praw, na przykład prawa do dziedziczenia po mężu. Także zależy wszystko od interpretacji. Możecie się spotkać i z takimi opiniami, że jest to zgodne z zasadami religii, i z takimi, że nie jest. Ja spotkałam się z różnymi, także mówię Wam, że i takie, i takie istnieją, ale z pewnością w dużej mierze zależy to po prostu od interpretacji. Gdzie podpisuje się orfi i czy ma ono w takim razie jakąkolwiek moc prawną? Orfi podpisuje się u prawnika, bo tak jak Wam mówiłam, to jest po prostu umowa między dwiema osobami, taka umowa ślubna. I tak naprawdę, żeby podpisać orfi, wystarczy mieć dwóch świadków i można to zrobić całkiem szybko. Ale warto też wiedzieć, że nie wszyscy prawnicy dają możliwość podpisania orfi. Niektórzy nie chcą mieć z tymi kontraktami nic wspólnego i w ich kancelarii nie można takiego kontraktu w ogóle podpisać. Nie ma żadnego ograniczenia, ile kontraktów orfi można podpisać. Można mieć podpisanych nawet i kilkanaście i nikt tego nie weryfikuje, bo tak naprawdę nie ma jak, skoro to nigdzie nie jest rejestrowane. Trzeba pamiętać, że ten kontrakt nie daje kobiecie żadnych praw, można go podrzeć i wtedy już orfi nie istnieje i nie ma żadnej wartości. Nie trzeba też nikomu zgłaszać, że ten dokument się podpisało, dlatego że on funkcjonuje do momentu, w którym mamy go w ręku i przedstawiamy go na przykład w agencji nieruchomości albo w hotelu, żeby wynająć sobie wspólnie mieszkanie czy pokój. Po co w takim razie ludzie podpisują kontrakt, który nie ma żadnej mocy prawnej, ale jednak do czegoś się przydaje? Przeciwnicy kontraktu orfi mówią, że orfi to jest po prostu umowa na legalne sypianie ze sobą. Ale trzeba też pamiętać, że w Egipcie nie ma czegoś takiego jak relacje damsko-męskie, które nie są uregulowane prawnie. Tam para, która nie ma ślubu, nie może razem wynająć ani mieszkania, ani pokoju w hotelu. I to się tyczy zarówno par Egipcjan, jak i par mieszanych, Egipcjanin i cudzoziemka.
I wynajmowanie razem pokoju w hotelu albo mieszkania bez ślubu jest w Egipcie po prostu nielegalne. To się oczywiście nie tyczy par cudzoziemców, ale właśnie par Egipcjan lub par mieszanych, gdzie jest Egipcjanin, nie ma takiej sytuacji i jeżeli ktoś doniesie na policję, że coś takiego ma miejsce, to Egipcjanin może nawet trafić do więzienia. Wiadomo, że cudzoziemce raczej nic się nie stanie, ale może to mieć poważne konsekwencje prawne dla Egipcjanina. Jednym z rozwiązań, jak sobie poradzić właśnie z tym ograniczeniem, jest właśnie kontrakt orfi, dlatego że można go przedstawić w agencji nieruchomości albo w hotelu jako kontrakt potwierdzający zawarcie ślubu i już legalnie wynająć sobie czy mieszkanie, czy pokój. Nie wszystkie agencje i nie wszystkie hotele oczywiście przyjmują orfi jako taki dowód, ale wiele z nich tak i to jest tak naprawdę jedyny sposób, żeby obejść to ograniczenie prawne, czyli żeby nie było nielegalne to, że ktoś wynajmuje bez ślubu mieszkanie, pokazuje się kontrakt orfi, który jest legalny, ale nie jest nigdzie zarejestrowany. Ja wiem, że to jest bardzo dziwne, bo z jednej strony obchodzi się prawo inną rzeczą, która jest trochę na granicy tego prawa. Orfi jest legalne, jest zgodne z prawem, gdyby nie było, to już dawno by zostało w ogóle zdelegalizowane i nie byłoby w ogóle możliwości podpisania takiego kontraktu, ale mimo wszystko nie jest to ślub nigdzie rejestrowany, a z takim kontraktem orfi przynajmniej nie łamie się prawa i można legalnie wspólnie mieszkać, czy tam sobie wynająć pokój w hotelu. Kto z kim może podpisać kontrakt orfi? Tak naprawdę każdy z każdym, to znaczy Egipcjanin i Egipcjanka, Egipcjanin i cudzoziemka. Jeśli chodzi o religię, to taki kontrakt może podpisać zarówno muzułmanin, jak i chrześcijanka. Nie może być tylko sytuacji, że kontrakt podpisze muzułmanka i chrześcijanin, dlatego że według prawa egipskiego muzułmanka może wyjść tylko za muzułmanina. Natomiast zdarzają się przypadki, że taki ślub orfi jest podpisywany w Egipcie przez dwoje chrześcijan. Musicie w ogóle wiedzieć, że w Egipcie nie ma czegoś takiego jak ślub cywilny. Muzułmanie biorą ślub w swojej religii i chrześcijanie w swojej. Nie ma czegoś takiego jak ślub cywilny, chyba że dotyczy to ślubu cudzoziemców lub pary mieszanej, gdzie jedna strona pochodzi z Egiptu, a druga z innego kraju. Wtedy faktycznie jest ślub cywilny, natomiast inaczej muzułmanie biorą ślub według islamu, chrześcijanie według kościoła koptyjskiego. Ale są w Egipcie przypadki par chrześcijan, które taki kontrakt podpisują właśnie jako swój ślub cywilny. Przed nagraniem tego odcinka czytałam kilka artykułów właśnie o parach koptów, które podpisały kontrakt orfi i nawet w niektórych przypadkach z pomocą prawnika udało im się później ten ślub zarejestrować. Ten ślub oczywiście nie jest uznawany przez Kościół koptyjski, ale był sposobem dla nich, żeby wziąć ślub cywilny i później go zarejestrować. To oczywiście nie jest łatwe i spotyka się z bardzo dużą krytyką, dlatego że nie ma tej instytucji ślubu cywilnego w Egipcie dla samych Egipcjan. Natomiast no, zdarzały się takie przypadki, dlatego Wam o tym mówię, że są. Niewiele, ale jednak są. Nie jest prawdą, że orfi powstało tylko po to, żeby legalizować związki Egipcjan i cudzoziemek, bo tak jak Wam mówiłam, orfi istniało dużo wcześniej, zanim jeszcze w Egipcie tak bardzo rozwinęła się turystyka. I nie jest też prawdą, że takie kontrakty podpisywane są tylko przez pary mieszane, dlatego że podpisywane są też przez pary egipskie. Dlaczego? No dlatego, że być może Was to zaskoczy, ale w Egipcie też nie wszyscy są bardzo konserwatywni i bardzo religijni i coraz więcej Egipcjanek i Egipcjan uważa, że prawo w Egipcie jest bez sensu i chcieliby mieć możliwość wspólnego mieszkania czy jeżdżenia na wakacje razem i wynajmowania jednego pokoju w hotelu bez konieczności brania wcześniej ślubu. Z racji tego, że ten kontrakt orfi nigdzie nie jest rejestrowany, nie ma tak naprawdę statystyk, które by pokazywały, ile takich kontraktów podpisuje się rocznie, ani statystyk, które by pokazały, ile tych kontraktów podpisywanych jest przez pary mieszane, a ile przez pary egipskie. Ale nie jest tak, że te kontrakty podpisują tylko pary mieszane, bo pary egipskie również. Zanim podpisze się kontrakt orfi, trzeba wiedzieć, jakie on daje prawa. Tak jak Wam mówiłam, nie daje żadnych, dlatego że może ten kontrakt wyrzucić i on nie ma już żadnego znaczenia. Nie daje też żadnych praw w kwestii dziedziczenia, ani kobiecie, ani potencjalnym dzieciom. No właśnie, co dzieje się w ogóle z dziećmi z takiego kontraktu orfi? Jeżeli jest sytuacja, że para miała tylko podpisane orfi i urodziło się dziecko i ojciec się do tego dziecka nie przyznaje, nie chce go uznać, to jedynym sposobem na udowodnienie ojcowstwa jest pójście do sądu i zrobienie testów DNA. Oczywiście można to zrobić, ale wiadomo, jest to czasochłonne i też pewnie trochę kosztuje, bo trzeba sobie wziąć prawnika, który pomoże tę sprawę załatwić. Tym bardziej, jeżeli jest to para mieszana i kobieta na miejscu nie zna ani arabskiego, ani nie zna egipskiego prawa. Więc zajmuje to sporo czasu i generuje koszty, ale można to w taki sposób zrobić właśnie przez sąd, który nakaże badania DNA i wtedy ojciec musi uznać dziecko i dać mu swoje nazwisko. Jako ciekawostkę powiem Wam jeszcze, że w 2018 roku egipska parlamentarzystka Amna Nusser zaproponowała, żeby zdelegalizować kontrakty orfi. I co ciekawe, ten pomysł spotkał się z dużym sprzeciwem i obrońcy kontraktu orfi jako właśnie argument podali to, że kontrakt orfi jest zgodny z zasadami islamu i dlatego prawo egipskie nie może go zabronić. Innym argumentem, który podawali jeszcze, było to, że tych nielegalizowanych kontraktów ślubnych w Egipcie jest w sumie kilka rodzajów i bardzo trudno byłoby zdelegalizować je wszystkie.
Ale jednocześnie ci sami ludzie dodali, że kontrakt orfi jest nielegalny, jest niezgodny z prawem, jeżeli którakolwiek ze stron podpisuje go pod przymusem lub jeżeli którakolwiek ze stron w momencie podpisania kontraktu jest nieletnia. Link do artykułu na ten temat wrzucam Wam w opisie filmu. On jest po angielsku, także będziecie mogli sobie przeczytać, jeśli ktoś ma ochotę. Chciałam Wam jeszcze opowiedzieć o czarnej stronie kontraktów orfi, dlatego że orfi często jest wykorzystywany do legalizacji ślubów osób nieletnich. Oczywiście kontrakt orfi podpisany przez osobę nieletnią jest nielegalny i niezgodny z prawem, zarówno prawem egipskim, jak i prawem religijnym. Natomiast często się zdarza, że ludzie w ten sposób właśnie obchodzą te ograniczenia, bo żeby podpisać kontrakt orfi, nie trzeba wcale przedstawiać aktu urodzenia i można tak ten kontrakt skonstruować, że tam nie będzie w ogóle daty urodzenia żadnej ze stron. CAPMAS, czyli agencja zajmująca się statystykami w Egipcie, podała, że w 2018 roku 117 tysięcy dzieci w wieku od 10 do 18 roku życia jest lub było wcześniej w związkach małżeńskich. To są oczywiście śluby, które nie są rejestrowane, są nielegalne ze względu na wiek, ale są właśnie takimi zwyczajowymi ślubami jak orfi. Artykuł na ten temat też zostawię Wam w opisie filmu, on również jest po angielsku. Teraz czas na kilka faktów i mitów, które dostałam w pytaniach od Was. Trzeba najpierw podpisać orfi, żeby wziąć później legalny ślub. Nie, nie trzeba. W ogóle nie trzeba podpisywać kontraktu orfi, jeśli ktoś nie ma ochoty, chyba że ktoś bardzo chce przed ślubem wynająć wspólnie mieszkanie albo pokój w hotelu i nie ma znajomości, żeby to zrobić bez tego kontraktu. Ale nie ma żadnych formalnych wymagań, żeby przed zwykłym ślubem podpisać orfi. Nie trzeba tego robić, można spokojnie od razu wziąć normalny, zarejestrowany od razu ślub w Egipcie w urzędzie. Egipcjanin chce podpisać orfi, żeby żyć razem zgodnie z religią. Tak jak Wam mówiłam, żeby orfi było zgodne z religią, to muszą zostać spełnione odpowiednie warunki. Jeśli nie są, to ten ślub wcale nie będzie zgodny z zasadami islamu. Chociaż też, tak jak Wam mówiłam, wiele osób twierdzi, że on tak czy inaczej zgodny z zasadami islamu nie będzie, dlatego że nie daje kobiecie wszystkich praw, jakie daje jej zarejestrowany ślub. Moim skromnym zdaniem, jeżeli dla kogoś religia jest tym powodem, dla którego bierze ślub, żeby żyć w zgodzie z religią, to w takiej sytuacji powinien zaproponować oficjalny ślub, który będzie od razu zarejestrowany i da kobiecie wszystkie prawa, bo on będzie w 100% zgodny z religią i człowiek będzie miał czyste sumienie, że nie będzie grzeszył, a przy okazji i kobieta będzie miała wszystkie prawa. Trzeba uważać na to, ja nie mówię, że zawsze tak jest, ale zdarza się często, że orfi wykorzystywane jest przez wizowców po to, żeby powiedzieć kobiecie, że to jest prawdziwy ślub A tak naprawdę zostaje ona oszukana i jest to tylko kontrakt orfi, który tak naprawdę nic jej nie daje. Nie zawsze tak jest, ale uprzedzam, że zdarzają się takie sytuacje. Orfi powstało po to, żeby Egipcjanie mogli łatwo mieszkać z cudzoziemkami. Nie. Owszem, pary mieszane często podpisują kontrakty orfi, ale to orfi powstało wcześniej, a później pojawiły się związki mieszane w Egipcie. Nie w odwrotnej kolejności. Najpierw było orfi, a później zaczęto orfi wykorzystywać, żeby zalegalizować związki mieszane bez konieczności ich rejestracji w urzędzie. No i teraz na koniec, czy to jest dobre, czy to jest złe? Tak naprawdę sami musicie zdecydować. Ja Wam opowiedziałam, jak to wygląda od strony formalnej, jakie są wady i zalety tego kontraktu orfi, kiedy faktycznie ułatwia życie, a kiedy w ogóle nie powinno być wykorzystywane, bo jest łamaniem prawa. I musicie sami sobie wyciągnąć wnioski. Moim zdaniem trzeba pamiętać o tym, że jednak w Egipcie nie ma takiej wolności obyczajowej, jaką mamy chociażby w Polsce. W Polsce to najwyżej rodzina, jeśli jest bardzo religijna i bardzo tradycyjna, to może mieć coś przeciwko temu, żeby ich dziecko mieszkało z partnerem czy partnerką razem przed ślubem. Ale nie ma żadnych ograniczeń prawnych. W Polsce możemy sobie budować dom z kim chcemy, wynająć mieszkanie czy kupić mieszkanie z kim chcemy i nikt nie sprawdza, czy mamy do tego ślub. Natomiast w Egipcie takie sytuacje nie mają miejsca i są nielegalne. Bo mało tego, że spotka się to z krytyką społeczeństwa, to jeszcze prawnie jest to w ogóle niedozwolone. To jest bardzo duża różnica, z której trzeba sobie zdawać sprawę. I też trzeba zwrócić uwagę na to, że w Egipcie jest zupełnie inne podejście do małżeństwa niż w Polsce, dlatego że tam normalne jest to, że ludzie biorą ślub praktycznie się nie znając, czasem na przykład kilka miesięcy po zaręczynach i tam jest normalne to, że ludzie biorą ślub nie mieszkając razem wcześniej. Natomiast w Polsce jest coraz bardziej popularne, że pary mieszkają czasem nawet kilka lat ze sobą przed ślubem i się lepiej poznają. I no raczej większość ludzi nie ma z tym problemu. Tam takie sytuacje w ogóle nie mają miejsca. Także to podejście do ślubu i do relacji damsko-męskich w Egipcie jest zupełnie inne. I przez to też, że tam jest takie właśnie prawo, a nie inne, to też pary mieszane mają problem, bo tak naprawdę mieszkając w Egipcie nie mają możliwości wspólnego mieszkania bez ślubu albo właśnie bez kontraktu orfi, chyba że macie jakichś znajomych, którzy Wam wynajmą mieszkanie albo pokój w hotelu bez ślubu ani bez kontraktu orfi. Ale inaczej naprawdę jest z tym bardzo ciężko i nie ma praktycznie takiej możliwości, żeby mieszkać razem przed ślubem. I tutaj orfi no, jest taką furtką pomiędzy, że nie łamiemy tego prawa właśnie, że nie można mieszkać ze sobą bez ślubu, ale z drugiej strony mamy jakiś dokument, gdyby ktoś zapytał, który potwierdzi, że możemy razem legalnie mieszkać.
Moim zdaniem orfi to nic złego, jeśli obydwie strony wiedzą, czym jest ten dokument i wiedzą, że na gruncie prawnym nie daje on im nic. Orfi nie jest uznawane w żadnych urzędach ani w ambasadach. Tak naprawdę ten dokument można wykorzystać tylko i wyłącznie w agencjach nieruchomości czy w hotelach, żeby wspólnie wynająć pokój. I to wszystko. Jeśli obydwie strony mają tego świadomość i chcą podpisać ten kontrakt, no to jest już ich sprawa. Ale wiedzcie też, że z tym dokumentem nie załatwicie w Egipcie nic więcej. Z tym dokumentem nie pójdziecie do ambasady, żeby wasz partner wnioskował o wizę do Europy. Mówię o tym, dlatego że bardzo wiele osób mnie o to pytało i zawsze to powtarzałam, że orfi nie jest uznawany w żadnych urzędach i zawsze z drugiej strony był szok, jak to możliwe i dlaczego ambasada nie uznaje orfi jako dokumentu ślubu i nie można w ogóle wnioskować na podstawie tego o wizę. No moi drodzy, nie. Z jakiej racji ambasada miałaby uznać jako dowód ślubu dokument, który można w Egipcie podpisać sobie nawet z 20 różnymi kobietami? No to by było bez sensu i wprowadzałoby niepotrzebny bałagan. Żeby wziąć ślub w Egipcie z cudzoziemką, trzeba dopełnić też odpowiednich formalności i na przykład przedstawić dokument poświadczający stan cywilny. A do orfi tych rzeczy robić nie trzeba, więc ambasada w ogóle nie ma podstaw, żeby taki dokument uznawać za cokolwiek. On jest bezużyteczny w tej sytuacji. Także nie ufajcie, że orfi to ślub, bo to nie jest ślub i nie ufajcie też, że musicie ten kontrakt podpisać, bo wcale nie musicie. Wszystko zależy od sytuacji i od tego, co chcecie w Egipcie robić. Natomiast myślę też, że nie warto oceniać to w taki sposób, że każda para, która podpisuje orfi, jest tylko ze sobą dla zabawy i każdy mężczyzna, który podpisuje orfi, jest wobec swojej partnerki nieuczciwy i ma nieuczciwe zamiary, dlatego że w Egipcie panują pod tym względem zupełnie inne obyczaje i wielu parom orfi po prostu ułatwia życie, kiedy chcą razem zamieszkać przed ślubem. Także jak zawsze to są po prostu dwie strony medalu. Jedyna rada, jaką ja mogę dać ze swojej strony, to jest coś oczywistego, ale zdziwilibyście, jak wiele osób to ignoruje, więc o tym powiem. Tak jak w Polsce nie podpisujecie żadnej umowy bez jej wcześniejszego przeczytania, to znaczy mam nadzieję, że tego nie robicie, bo to jest bardzo nieodpowiedzialne, tak samo i tym bardziej za granicą nie podpisujecie żadnych dokumentów bez wcześniejszego ich przetłumaczenia i przeczytania i jeśli trzeba, to konsultacji z prawnikiem, dlatego że w obcym kraju, gdzie nie znacie w ogóle języka, a tym bardziej nie znacie lokalnego prawa, jest bardzo ryzykowne podpisywać cokolwiek, jeżeli nie wiecie dokładnie, co ta umowa zawiera. I z orfi jest dokładnie Tak samo. Mam nadzieję, że w większości takich rzeczy nie robicie. Zanim podpiszecie jakikolwiek dokument, na początku tłumaczenie, przeczytanie tego tłumaczenia i w razie wątpliwości konsultacja z prawnikiem, żebyście byli pewni, co podpisujecie w obcym kraju i co ten dokument zawiera. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania związane z orfi, to zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Być może zapomniałam o czymś, co Wam od razu przyjdzie do głowy. I mam nadzieję, że ten temat trochę jest już rozjaśniony dzięki temu odcinkowi i że trochę więcej się dowiedzieliście na ten temat. Zachęcam do zostawienia kciuka w górę i zasubskrybowania sobie kanału. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.